Pamiętacie? Tak wyglądała książeczka wojskowa, jak w Polsce był jeszcze powszechny pobór do wojska. Teraz Polska ma zawodową armię, jest prymusem w NATO, wydaje ponad cztery procent P K B na obronę, ale polski premier Donald Tusk zapowiedział szkolenia wojskowe dla wszystkich chętnych Polek i Polaków. Po to, żeby w razie W, czyli wojny, każdy wiedział, co ma robić. W Niemczech przyszły kanclerz Friedrich Merz dogadał się z socjaldemokratami i zielonymi. Wspólnie przegłosowali wyłączenie konstytucyjnego hamulca zadłużenia dla wydatków wojskowych, bo trzeba dozbroić Bundeswehrę. Niemieckie koncerny zbrojeniowe, jak Rheinmetall, już liczą zyski, a ich akcje rosną. Tym bardziej, że szefowa Komisji Europejskiej Ursula von der Leyen chce, aby miliardy euro z jej programu Rearm Europe, tak to dosłownie znaczy remilitaryzacja Europy, były wydawane głównie na produkty europejskich firm zbrojeniowych.
We are in an era of rearmament, and Europe is ready to massively boost its defense spending.
Znaleźliśmy się w erze remilitaryzacji. Europa jest gotowa do znaczącego zwiększenia wydatków na obronność.
Po co ta cała remilitaryzacja? Przede wszystkim po to, że Rosja. Trzeci rok Rosja prowadzi wojnę napastniczą przeciwko Ukrainie. Kreml oczywiście twierdzi, że chce tę wojnę zakończyć, no tylko że na warunkach takich, które czynią Ukrainę bezbronną, NATO wybijają jakiekolwiek zęby i w praktyce pakują całą Europę Wschodnią z powrotem do rosyjskiej strefy wpływów. Jak za Sojuza. Drugi powód remilitaryzacji to, i tutaj zaskoczenie, Stany Zjednoczone. U S A trzymają nad Europą parasol nuklearny i utrzymują kilkadziesiąt tysięcy żołnierzy w europejskich bazach NATO. Ale Donald Trump uważa Unię Europejską za twór, który powstał, żeby w hmm, Stany Zjednoczone obkłada Unię Europejską cłami. Nie chce bronić tych krajów NATO, które wydają niewystarczająco dużo pieniędzy na własną obronę. A blokując na kilka dni wsparcie dla Ukrainy, postawił ją w bardzo trudnej sytuacji. Czy tak wygląda odpowiedzialny, godny zaufania sojusznik? Unia zrozumiała, że swojego pokoju i dobrobytu musi bronić. Tylko czym i jak? Obrona to kompetencja rządów krajowych państw Unii Europejskiej. Czy powstanie jednolita armia Unii? Może. Kiedyś, ale coś Unia Europejska zrobić musi, bo jak na razie jej wspólna obrona równa się NATO. A wiecie, kto jest zawsze głównodowodzącym NATO w Europie? Amerykański generał. I kółko się zamyka. Na papierze Europa ma ponad półtora miliona żołnierzy. To kilka razy więcej niż osłabiona już trzyletnią wojną Rosja. Tylko że ci żołnierze służą w ponad dwudziestu różnych armiach, na różnym, często niekompatybilnym sprzęcie. A jeśli będzie wojna, do koordynacji logistyki, dostaw uzbrojenia, amunicji, do podejmowania decyzji dotyczących choćby tego, gdzie to wojsko wysłać i co to wojsko ma robić, potrzebna jest jednolita struktura dowodzenia. Europa ma dwa wyjścia. Albo kraje członkowskie i stowarzyszone radykalnie zwiększą siłę i liczebność swoich narodowych armii, albo doprowadzą do powstania jednolitej struktury europejskiego dowodzenia, skoordynują swoją politykę obrony, albo zrobią jedno i drugie.